W naszym studio kongresowym teraz ginekolog położnik, jest ze mną pan profesor Przemysław Oszukowski, Uniwersytet Medyczny w Łodzi. Dzień dobry, panie profesorze. No różne zagadnienia omawialiśmy, tego jeszcze nie, czyli ginekologia i zawsze zastanawiamy się, co takiego się zmienia na plus w medycynie i w danej dziedzinie, a co na minus. To jakby pan mógł krótko ocenić pod tym kątem.
<laughs> Pani redaktor, generalnie medycyna się zmienia na plus. Znamy więcej chorób, umiemy je rozpoznawać, umiemy je leczyć. Natomiast co się nie zmienia, to nie zmienia się niestety mentalność naszych pacjentów. Brak szacunku dla profilaktyki. Nigdy nie uda nam się wprowadzić profilaktyki u osób dorosłych, jeżeli od dziecka nie wykształcimy takiego człowieka, który rozumie, co to jest profilaktyka. Przez lata zajmowałem się między innymi programem profilaktyki raka szyjki macicy. To nie jest czas na uczenie kobiet to, że powinno się szanować swoje zdrowie i życie wtedy, kiedy ona wchodzi w wiek dorosły. Bo wtedy ona trafia do ginekologa i wszyscy uważają, że jeżeli szyjka macicy, to jest sprawa ginekologa. Ale tak naprawdę to ten człowiek, który nie chodzi na badania profilaktyczne, czy raka szyjki macicy, czy mierzenia ciśnienia, czy profilaktyki przewodu pokarmowego, to ten człowiek też myślę, że nie myje zębów regularnie, nie biega, nie odżywia się właściwie. Czyli tak naprawdę nie liczmy, że w tym pokoleniu wychowamy takiego człowieka, który będzie o siebie rzeczywiście dbał. Właśnie na sesji, na której byłem, pan profesor Sawicki mówił, że zgłaszalność na profilaktykę raka szyjki macicy to było poniżej 20% wynikających z zaproszeń. Czyli trzeba sobie jasno powiedzieć, czyli większość kobiet uważa, że to jest niepotrzebne.
80% z tego wniosek.
Tak. Niepotrzebne, że ich to nie dotknie, ale tak samo one będą myślały, że nie będą miały nadciśnienia, że nie będą miały
Cukrzycy.
zawału serca, cukrzycy. No więc właśnie, więc musimy pracować tak naprawdę nad dzieckiem w wieku przedszkolnym, żeby go nauczyć, żeby zwrócił uwagę mamie, czy mierzyła sobie ciśnienie, czy była u ginekologa. I samo to dziecko w miarę dorastania będzie uczestniczyło w programach profilaktycznych, które będzie miało w dzieciństwie zaszczepione. Nie mamy jeszcze tego szacunku dla swojego zdrowia. Natomiast możliwości medycyny zmieniają się nieprawdopodobnie. Uważa się, że w ciągu 7 lat podwaja się ilość wiedzy medycznej na świecie. Nawet w Polsce, jak widzimy, jak się zmieniają nasze szpitale, ale to widzimy mury, wejścia, powiedzmy karetki, natomiast nie widzimy tego sprzętu, który jest na salach operacyjnych. Tak naprawdę mamy urządzenia do operowania takie, jak są na świecie. Oczywiście, że może tam mają więcej tych nowości, ale to też nie są stosowane masowo. Natomiast i laparoskopy, i stoły operacyjne, i lampy są takie, jak są na świecie, bo tak naprawdę stamtąd do nas przychodzą.
Leki też stamtąd do nas przychodzą. Możliwości uczenia się za granicą są, można powiedzieć, że obecnie nieograniczone. Jeżdżą młodzi ludzie w czasie specjalizacji, po specjalizacji, uczą się, przywożą to, co stamtąd jest najlepsze, czego się nauczyli. Czyli tak naprawdę to mamy to, co jest wszędzie na świecie. Oczywiście, że niektórych metod ze względów finansowych nie możemy powszechnie stosować, ale to są różnego rodzaju programy finansowane przez Ministerstwo Zdrowia, przez NFZ, czyli dostęp do współczesnej medycyny myślę, że nie odbiega od tego, co jest na Zachodzie. Natomiast świadomość społeczeństwa myślę, że jest jeszcze troszeczkę niższa. Popatrzmy, jak wyjedziemy na Zachód. Ile ludzi jeździ na rowerach wolne dni, ile ludzi biega, jak się wybiera żywność w supermarkecie. I to jest, wydaje mi się, że pole do popisu i tutaj będziemy mieli rzeczywiste efekty zmniejszenia różnego rodzaju chorób. Jeżeli popatrzymy po tej dziedzinie, co ja się zajmuję, czyli położnictwem, porody, statystyki mamy podobne jak na Zachodzie. Umieralność okołoporodową noworodków mamy podobną. Odsetek wcześniactwa mamy podobny. Skuteczność leczenia wcześniaków mamy podobne. A więc generalnie rzecz biorąc, my w ogóle jesteśmy podobni, bo jesteśmy w sumie Europejczykami. Natomiast jeżeli sami o siebie nie będziemy dbali, to żaden postęp w medycynie nam w niczym tutaj nie pomoże.
No ale są takie rzeczy, na które tryb życia nie ma wpływu. No poród chociażby. No może zdarzyć się tak, że dziecko się ułoży nie tak jak trzeba.
Jak się ułoży nie tak jak trzeba, to oczywiście, że nie mamy na to wpływu i tutaj oczywiście rozwiązaniem bezpiecznym dla matki i dziecka jest cięcie cesarskie. Natomiast ryzyko powikłań w Polsce po cięciu cesarskim nie jest wcale większe niż w Anglii czy w Niemczech. Nawet myślę, że w statystykach wyglądamy lepiej niż w Anglii. Natomiast wiele jest rzeczy, które pomogą, no chociażby świadomość, jak przebiega poród. Wtedy łatwiej jest przeprowadzić ten poród drogami natury, jeżeli kobieta jest świadoma. Wie, że może boleć.
A czy kobiety... Właśnie, od razu zapytam, czy kobiety, czy to prawda, że częściej kobiety sięgają, czy proszą o cesarskie cięcie niż było to wcześniej?
<laughs> Panie redaktor, no przede wszystkim nikt z nas nie lubi bólu. I to sobie jasno powiedzmy, i każdy z nas się bólu boi. Jeżeli w niektórych szpitalach jedynym sposobem odbycia porodu bez bólu jest cięcie cesarskie, bo wtedy jest pełne znieczulenie, no to myślę, że mogą się zdarzyć takie kobiety, które rzeczywiście będą namawiały lekarza, czy nawet będą symulowały jakieś objawy zagrożenia ciąży, żeby to cięcie cesarskie wymusić. I myślę, że to nie jest coś, co można nazwać, że to jest jakiegoś rodzaju patologia. Każdy się boi bólu. I mnie na przykład nie odpowiada, jeżeli pojawia się takie stwierdzenie tokofobia, czyli toko, czyli te skurcze macicy, że to jest fobia przed skurczami i przychodzą kobiety z zaświadczeniami od psychiatry, że ma tą tokofobię. No to, że się ktoś boi bólu, jest rzeczą naturalną. Idziemy do stomatologa i też prosimy o znieczulenie. Nie pozwolimy sobie przecież niczego wyciąć bez znieczulenia. Dlaczego uważamy, że poród musi się odbyć w sposób naturalny, a strach przed tym bólem jest jakiegoś rodzaju odstępstwem, nienormalnością? To jest normalne.
Mhm. Czyli z pana punktu widzenia lepiej by było, żeby kobieta dostała znieczulenie i rodziła siłami natury, niż...
To jest oczywiste. To jest oczywiste.
Bo jednak zdrowszym jest to dla dziecka.
Nie każda kobieta wymaga tego znieczulenia, nie każda będzie potrzebowała znieczulenia, ale sama świadomość, że jest możliwość tego znieczulenia, jeżeli poprosi, da znak, że potrzebuje, to będzie to znieczulenie wykonane, to myślę, że większość to jak najbardziej by nawet ten ból akceptowała. Tylko musi mieć do tego dostęp w każdym momencie.
Mhm. Taką też świadomość psychiczną bardziej, tak.
Świadomość psychiczna, nie, że za godzinę ktoś przyjdzie, czy za 2 godziny, tylko że zaraz ktoś przyjdzie, jak tylko powie, że tak, potrzebuje znieczulenia.
Że... Mhm. To jest ciekawe. A statystycznie ile dzieci przychodzi na świat w Polsce przez cesarskie cięcie? Czy to jest więcej, czy mniej niż normalnie?
<laughs> Nie, no jest to bardzo dużo, jest to ponad 40% i jesteśmy jednym z krajów przodujących w Europie, bo oczywiście więcej będzie w Meksyku, więcej będzie w Brazylii, no są jakieś takie mniejsze kraje, gdzie tam podobno nawet do 90% sięga cięć cesarskich, ale to jest kwestia kultury, nie wiem, oczekiwań od tego, co się chce w czasie porodu zrobić.
Dużo.
A poza tym trzeba też pamiętać, że ten skok liczby cięć cesarskich, czy odsetka cięć cesarskich w Polsce się zaczął od wejścia do Unii Europejskiej. Dlatego, że no my też się poczuliśmy Europejczykami. Jak tam było więcej, to my też chcemy podobnie więcej. Kiedyś się do tego nie przywiązywało uwagi, dlatego że oczywiście, że mówi się, że cięcie cesarskie ma większą ilość powikłań, ale to wynika z tego, że no, jeżeli są istotne wskazania do cięcia cesarskiego, na przykład choroba serca u matki, choroba płuc u matki, no to wiadomo, że liczba powikłań będzie większa. Natomiast jeżeli jest to cięcie planowe u zdrowej kobiety, ze zdrowym dzieckiem, na przykład przy nieprawidłowym położeniu płodu, to te powikłania tak naprawdę nie są wyższe niż przy porodzie drogami natury. Także tu jest właśnie kwestia do tego, jak kulturowo chcemy do tego, co potrzebujemy.
Wydaje mi się, że ważniejsze jest to, co dla dziecka jest dobre.
No, dla dziecka poród drogami natury, jeżeli dziecko jest donoszone i zdrowe, jest lepsze, ale oczywiście no, w dobie internetu zawsze znajdziemy jakąś koncepcję, która się z tym będzie kłóciła, bo przecież w internecie znajdziemy Każde zdanie popierające nasze nawet abstrakcyjną jakąś tezę.
Własną daną tezę, tak.
Czyli to wszystko, no jak się na to będziemy zapatrywali. Generalnie my jako lekarze uważamy, że poród drogami natury jest absolutnie całkiem normalnym, tak powinno się rodzić, ale musimy to uwzględniać, że czasy się zmieniły i kobiety bólu nie będą akceptowały.
Mhm. No to teraz pomówmy jeszcze trochę a propos tej dyscypliny, bo skoro wymagamy od lekarzy takiej pełnej współpracy i pójścia nam na rękę, to czy my, kobiety pacjentki, kobiety w ciąży, czy stosujemy się do zaleceń lekarzy? Jak pan ocenia współczesne ciężarne?
To znaczy, pani redaktor, współczesne ciężarne, też trzeba pamiętać, że współcześnie kobieta rodzi troszeczkę później niż przed laty.
Ale chodzi mi o ten sposób postępowania.
Ale to się z tym wiąże, dlatego że kobiety są lepiej wykształcone, robią karierę zawodową, są lepiej oczytane i duża część jest znacznie lepiej przygotowana do macierzyństwa.
Tak, tak.
Bardzo często takie pytanie słyszę, a kobiety powiedzmy po 40 roku życia, jakie tu niesie zagrożenia? Zagrożenie niesie, natomiast zwykle są ciężarne, które bardzo dobrze współpracują. One wiedzą, że chcą tego dziecka, one wiedzą, co jest dobre dla niej i dla dziecka i one rzeczywiście te zalecenia wszystkie wykonują znacznie lepiej. Czyli mimo tego, że biologia wskazuje, że ta ilość powikłań powinna być większa, to z takimi ciężarnymi się bardzo, bardzo dobrze współpracuje.
Czyli praktyka pokazuje, że tak nie jest, tak? Nie do końca.
Nie, nie jest tak. Natomiast no, jest część kobiet, to są te kobiety, do których nie potrafimy dotrzeć, które no, nie chodzą na badania, które zwykle bardzo późno się orientują, że są w ciąży. No, dla mnie niezwykłym zjawiskiem to jest stała liczba urodzonych dzieci z wrodzoną kiłą wrodzoną. I to jest około 20, tam jest 17, 18, 19 w ciągu roku. I tak jest od lat. Czyli liczba porodów spada, czyli liczba tych dzieci, jeżeli odsetek byłby się utrzymywał taki sam, powinna też spadać.
Rośnie, tak? Jest stała.
A liczba jest stała. Czyli jest pewna grupa społeczeństwa, do której nie jesteśmy w stanie dotrzeć, nie umiemy do nich dotrzeć, bo to są te same grupy, które właśnie częściej chorują na raka szyjki macicy, to są te części, które chorują wcześniej, chorują na cukrzycę, to są te grupy, gdzie wcześniej mamy udary. Nie potrafimy właśnie do nich dotrzeć, żeby im wytłumaczyć, jak ważne są te badania profilaktyczne, które tak naprawdę nic nie kosztują, bo powiedzmy sobie szczerze, każda kobieta ciężarna jest ubezpieczona, niezależnie kto tam pracuje i w jakiej formie pracuje. Każde dziecko jest ubezpieczone, czyli każda kobieta w ciąży ma prawo i ma możliwości do pełnego panelu usług bez żadnych ograniczeń.
A skoro powiedział pan, że dzieci rodzą się z kiłą wrodzoną, to rozumiem, że matka ma tę chorobę.
Tak.
No to skoro przeszliśmy już do chorób wenerycznych, to powiedzmy, jakie są jeszcze, czy dalej występują w tak dużym natężeniu?
To znaczy Panie redaktor, ja się tutaj tylko mogę opierać na takich bardziej popularnych publikacjach, dlatego że no troszeczkę zmienił się system rejestracji chorób wenerycznych, bo tak jak kiłę wrodzoną można wyłapać przy porodzie, no bo jednak większość kobiet rodzi w szpitalu i tam jeżeli nie ma tych badań, to się te badania wykonuje i u dziecka też się wykonuje. Tak obecnie chyba nie ma takiego przymusu leczenia i takiego jak było kiedyś. Natomiast no, dermatolodzy mówią, że jednak odsetek chorób wenerycznych rośnie, dlatego że rośnie ilość kontaktów międzyludzkich. No i podróże, no, jakby nie było, uważa się, że jednak jest wcześniejsza inicjacja seksualna i powiedzmy zmienia się troszeczkę kultura naszego życia. Natomiast ja nie mam takich danych, o których bym tutaj mógł mówić. Natomiast co mnie cieszy, że tak jak przed laty, powiedzmy, wykonanie u ciężarnej badania w kierunku nosicielstwa wirusa HIV, no budziło nieprawdopodobny niepokój, sprzeciw, czy wręcz histeryczny płacz, że ją lekarz o coś podejrzewa. Tak obecnie jest to panel badań i każda ciężarna w ogóle na ten temat nie ma dyskusji. Mówi się, proszę pani, wykonamy teraz w kierunku nosicielstwa różne badania, no tam jest i w kierunku kiły, i HIV, i toksoplazmozy, i nosicielstwa HCV. To jest przyjmowane, że to jest normalne. Podczas gdy kiedyś to było traktowane jako takie, jako właśnie oskarżenie o jakieś tam niecne czyny.
Oskarżenie, prawda?
Czyli no jest jakiś postęp w mentalności i akceptacja dla tych metod profilaktycznych.
A jeżeli chodzi o choroby ginekologiczne, to co najczęściej zabija Polki?
No nie, najczęściej to teraz zabija, jeżeli chodzi o narząd rodny, to rak trzonu macicy. No to jest najczęstszy nowotwór. Oczywiście no, piersi, który no, ciągle jakoś się tak zmagamy z chirurgami, czy pierś jest ginekologa, czy pierś jest chirurga. Chyba na razie to chirurdzy mają nad nami przewagę, chociaż no, w Europie różnie to jest. W Niemczech piersią się zajmuje ginekolog i operuje ginekolog, w Polsce nie, więc to też tak jest, powiedzmy, <laughs> tutaj nie wiemy, czy ta pierś jest nasza, czy nie nasza. Ale tak rzeczywiście to rak trzonu macicy jest tym najczęstszym nowotworem narządu rodnego i to wynika też niestety z pewnych no i kulturowych uwarunkowań, no i z tych, że długość życia się wydłużyła, bo tak jak rak szyjki macicy wiemy, że pierwotnie jest infekcja wirusem HPV, natomiast no, tutaj jest wiele różnych czynników się na to składa, ale między innymi i dieta.
I dieta. Również no, uważa się, że taki typ kobiety, która no, jest zagrożona rakiem trzonu macicy, to jest kobieta otyła z nadciśnieniem i z cukrzycą. No, czyli to są tak naprawdę choroby cywilizacyjne i to, tak jak ja zaczynałem pracę, no to znacznie więcej było przypadków raka szyjki macicy niż trzonu.
Cywilizacyjne, tak.
Tak teraz no, rak trzonu chyba dwukrotnie jest częstszy, czy trzykrotnie nawet, niż rak szyjki macicy.
I rzeczywiście potwierdza to praktyka, że chorują kobiety otyłe i z tymi chorobami?
No, statystycznie częściej.
Mhm.
Statystycznie częściej, chociaż no, w medycynie to tak nie ma.
Nie jest jeden do jednego, tak, tak, tak.
Tak, to się tak nie zgadza, ale no, jest to typ dominujący kobiety.
Mhm. Mhm. A czy kobiety Polki wykonują takie badania zalecane, takie właśnie przesiewowe, czy takie profilaktyczne?
Panie redaktor, to jest tak, jak właśnie jak prowadziliśmy ten program profilaktyki raka szyjki macicy. Jest grupa kobiet, która chodzi na wszystkie badania profilaktyczne. Co tylko się gdzieś pojawi, co tylko gdzieś, czy w telewizji, w radiu, to one są tam pierwsze. Są takie, które no jak się je rzeczywiście zaprosi, to przyjdą, a są takie, które nie przyjdą, niezależnie od tego, jak je się zaprosi i co im się zorganizuje. Więc są różne pomysły, jak kobiety zmusić do tego. Nawet kiedyś był taki pomysł, żeby w badaniach profilaktycznych to był obowiązek wykonania wszystkich badań przy przyjmowaniu do pracy. No to chyba też nie tędy droga, bo żyjemy w państwie demokratycznym i w związku z czym no, takie nie można wszystkich do wszystkiego
Zmusić. No tak, ale potem społeczeństwo płaci za to, za te zaniedbania, prawda?
przymusić. No, społeczeństwo płaci to wymiernymi pieniędzmi, ale trzeba pamiętać, że to nie tylko za brak badań profilaktycznych, bo przecież wszyscy płacimy za wypadki drogowe spowodowane przez pijanych, za te różne wylewy, które są po, powiedzmy, nadużywaniu alkoholu. No, tak to po prostu jest zorganizowane.
W Japonii na przykład osoby, które są otyłe, które mają obwód brzucha powyżej określonej liczby, no, płacą wyższe ubezpieczenie i to dużo wyższe, więc tam wszystkie panie się pilnują, to dotyczy oczywiście kobiet i mężczyzn, ale głównie panie pilnują, żeby przynajmniej centymetr, ale być poniżej tej liczby, bo wtedy nie płacą tyle, ile trzeba, więc jakoś to zmobilizowało społeczeństwo, chociaż oni z natury są szczupli, no ale jeszcze właśnie tutaj.
No bo zwykle jakoś te finansowe bodźce mobilizują do pewnego działania. Ale tak jak mówię, musimy starać się wychować społeczeństwo nie w tym pokoleniu, tylko na kolejne pokolenia, żeby za kilkadziesiąt lat byśmy byli, tak jak powiedzmy Szwedzi czy Norwegowie, nauczeni tego, że trzeba o swoje zdrowie jednak samemu zadbać.
No jak samemu się nie zadba, to nikt nie zadba i to na pewno stara prawda się tutaj Też przydaje, więc sobie tego życzmy. Nie, myślę, że nasze dzieci to już za późno, ale dzieci naszych dzieci albo te, które się dopiero urodzą, mają szansę wejść w ten dobry rytm, prawda?
Tak, zresztą uważa się, że już się na świecie urodził człowiek, który będzie żył 120 lat, ale to będzie już ten człowiek, który będzie tę profilaktykę musiał stosować.
A ja panu powiem, panie profesorze, że ja rozmawiałam ostatnio z panią, która ma 108 lat, mieszka samodzielnie, pięknie gra na fortepianie, do lekarza nie chodzi, w ogóle nie używa żadnych tabletek poza tymi na pamięć i pamięć ma dobrą. Ale takie przypadki też się zdarzają, <laughs> więc tym optymistycznym akcentem zakończymy tę rozmowę. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do widzenia Państwu.